Radni Rady Powiatu Szczecineckiego już zakończyli wakacje. W czwartek zbiorą się na pierwszej powakacyjnej sesji.
Nie tylko uczniowie kończą wakacje, ale również sezon urlopowy kończą radni Rady Powiatu w Szczecinku. I już jutro, trzydziestego sierpnia o godzinie trzynastej zbiorą się na pierwszej powakacyjnej sesji. Podczas sesji radni podejmą aż osiem uchwał z trzynastu punktów oraz zapoznają się z informacjami dotyczącymi procesu inwestycyjnego, rozbudowy szpitala w Szczecinku, realizacji zadań inwestycyjnych i remontowych prowadzonych przez powiat szczecinecki i naszych partnerów, między innymi w ramach programu Termomodernizacja obiektów użyteczności publicznej oraz usprawnienie zarządzania energią przez termomodernizację obiektów użyteczności publicznej. Przypomnę, że pierwszy z tych projektów już zakończył się trzydziestego czerwca, a więc czas nieuchronny na podsumowanie, natomiast program realizowany systemu zielonych inwestycji nadal jest jeszcze realizowany.
Jakie uchwały będą podejmowane na najbliższej sesji?
Tak jak wcześniej wspomniałam, uchwał będzie osiem, chyba że ta liczba ulegnie zmianie, jeżeli zostanie zmieniony porządek obrad już na sesji. A uchwały, które będą podejmowane, dotyczą przede wszystkim zmiany uchwały w sprawie uchwalenia budżetu powiatu szczecineckiego na rok dwa tysiące dwunasty, a co za tym idzie w sprawie o zmianie uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej powiatu szczecineckiego na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące dwudziestego szóstego i o zmianie uchwały w sprawie przyjęcia wieloletniego programu inwestycyjnego powiatu szczecineckiego na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące piętnastego, wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości stanowiących własność powiatu szczecineckiego nad jeziorem Wilczkowo w obrębie Świątki w trybie przetargu nieograniczonego, jak również wysokości opłat za usunięcie i przechowywanie statków lub innych obiektów pływających. Serdecznie zapraszam na obrady.
W czwartek szczecinecki zespół metalowy Materia wystąpi z kameralnym koncertem w ogrodzie Sapiku przy ulicy Kilińskiego. Materia zagra w Szczecinku jeszcze w piątek w czasie koncertu na rzecz pięcioletniego Kubusia chorego na mukowiscydozę. Jedni artyści mówią, że trasy koncertowe to coś wspaniałego, inni, że trochę męczące. Wy od dwóch tygodni jeździcie po Polsce z koncertami. Jak jest?
Jest bardzo fajnie, na koncerty przychodzi sporo osób. Jeździmy, byliśmy w Białymstoku, w Łomży, w Olsztynie, w Elblągu, w, tak w, w Tczewie jeszcze byliśmy. Wczoraj graliśmy w Słupsku, byliśmy też w Darłowie. Wszędzie za, no jest trochę ludzi, przychodzi, jest zainteresowanie. Jest to męcząca sprawa, ale też raduje bardzo człowieka, że można zagrać dla ludzi, pokazać się i, i, i cały czas być w tej trasie i, i no, po prostu nie mieć przerwy w tym i po prostu cały czas jechać i, i się bawić i grać dla ludzi. To jest coś wspaniałego.
I adrenalina rośnie, prawda?
Tak, oczywiście. Za każdym razem jest, jest też tak, tak na początek jest oczywiście troszeczkę takie zastanowienie, czy przyjdą ludzie, czy, czy wszystko wyjdzie dobrze, ale zazwyczaj na koniec jest pozytywny odbiór.
Nie mogłoby zabraknąć na waszej trasie Szczecinka, prawda?
Tak, oczywiście. trzydziestego Sierpnia gramy w Szczecinku koncert. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do M D K na Kilińskiego. Tam zagramy właśnie koncert z, z trasy Face of Rage Tour razem z, z zespołem Northern Plague, Plague, tak, Northern Plague. Jeszcze zagra zespół Batch z Połczyna. Zapraszam wszystkich serdecznie, będzie pewnie yy, niezła zawierucha.
Czy bilety są jakieś bilety, czy wstęp jest wolny? Bo to tak. ważne dla tych, którzy nas słuchają.
Są bilety, bilety są jeszcze do dzisiaj do kupienia w przedsprzedaży za dziesięć złotych w y, punkt jest sprzedaży w Starej Galerii Pomorskiej, tam w sklepie, gdzie można kupić płyty i koszulki. A o jutro w samym miejscu koncertu, czyli w M D K za piętnaście złotych można nabyć bilet.
Jeżeli ktoś nie da rady jutro, bo trzydziesty to już jutro, to jeszcze raz może was usłyszeć. Tym razem będzie to koncert charytatywny.
Tak, trzydziestego pierwszego gramy koncert charytatywny na muszli koncertowej. Yy, tam zagramy najprawdopodobniej jako pierwsi, bo potem gramy też w Połczynie koncert i, i zagramy jako pierwsi koło godziny szesnastej, więc zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie też trzydziestego pierwszego na muszlę koncertową.
W piątek w muszli koncertowej Szczecineckiego Parku odbędzie się koncert charytatywny na rzecz pięcioletniego Kubusia chorego na mukowiscydozę. Początek imprezy o godzinie szesnastej. W czasie koncertu zostanie przeprowadzona zbiórka do puszek.
Serdecznie zapraszam wszystkich Państwa, którzy chcieliby przyjść, posłuchać muzyki, zabawić się. Będą atrakcje różne dla, dla dzieci, dla dorosłych, także mam nadzieję, że znajdzie ktoś, wszyscy znajdą coś dla siebie. Koncert będzie głównie nastawiony na, na zbiórkę jakby funduszy dla naszego synka Kuby, który jest chory na mukowiscydozę.
Mukowiscydoza to straszliwa choroba atakująca między innymi płuca.
Tak, no generalnie choroba atakuje cały organizm, powoduje zwłóknienie narządów wewnętrznych, głównie płuc i trzustki. No, to, to jest straszna choroba genetyczna, która no, jak na razie w Polsce, jak i na całym świecie nie jest uleczalna.
Leczenie czy rehabilitacja dziecka chorego na mukowiscydozę to proces wielu codziennych, czasochłonnych zabiegów, a także kosztownych leków.
Tak, jeżeli mówimy o rehabilitacji, bo, bo taką rzecz trzeba stosować w, w codziennej profilaktyce z dzieckiem, to taka rehabilitacja zajmuje około trzech godzin dziennie, jeżeli Kuba jest no, w, w miarę dobrym stanie zdrowia. Są to godziny oczywiście, które, które zabieramy jego dzieciństwo. No, no tutaj nie ma się co oszukiwać, natomiast jeżeli chodzi o leczenie i koszty z tym związane, no to przy dobrym stanie zdrowia Kuby jest to koszt rzędu tysiąca złotych.
Miesięcznie.
Miesięcznie oczywiście.
Czyli jest to dwanaście tysięcy złotych rocznie.
No, Tak, jeżeli, jeżeli nic, nic złego się nie dzieje, jeżeli, jeżeli Kuba zachoruje na jakąkolwiek infekcję, no, koszty diametralnie wzrastają nawet do dwóch, dwóch tysięcy złotych miesięcznie.
Do rehabilitacji w tej chorobie potrzebne są bardzo drogie urządzenia rehabilitacyjne. Jak wygląda z refundacją przez N F Z?
No, niestety kiepsko. Sam na przykład inhalator, który, który Kuba używa trzy razy dziennie czasami, no jest refundowany raz na pięć lat przez Narodowy Fundusz Zdrowia, natomiast my musimy wymieniać taki inhalator raz na rok, chociażby. E, tak.
A co z tymi wszystkimi lekami, środkami, które są stosowane przy rehabilitacji? Jak wygląda z ich refundacją?
No, podstawowy lek, który Kuba teraz ma i, i będzie i ma wdrożony już na, na, na całe życie, jest to lek Pulmozyma. Dzięki Bogu jest refundowany, ponieważ gdyby nie był, wydatek raz na trzy miesiące sięgałby rzędu sześciu siedmiu tysięcy. Dzięki, no, to jest chociaż refundowane. Natomiast pozostałe leki niestety kupujemy z własnej kieszeni. Tak jak już wspomniałem, miesięczne, miesięczne wydatki sięgają około tysiąca złotych przy, przy dobrym stanie zdrowia Kuby.
Koniecznie potrzebna jest pomoc i właśnie ci wszyscy, którzy zechcą pomóc, mogą przyjść na koncert.
Tak, tak jak już powiedziałem, podczas tego koncertu będzie przeprowadzona zbiórka pieniędzy do puszek. Wszelkie środki finansowe, które uda nam się uzbierać, bo to nie będzie to tylko akcja zbierania do puszek, również atrakcje, które będą zapewnione, będą też nastawione na jakby przekazanie środków na nasz cel, na cel Kuby oczywiście. Wszelkie te środki zostaną przekazane na konto Kubusia w naszej fundacji, Fundacji Matio w Krakowie, konkretnie na leczenie i rehabilitację Kuby. Głównym celem, dla którego będzie przeprowadzona ta zbiórka funduszy, jest uzbieranie na tak zwaną kamizelkę oscylacyjną.
Kamizelka oscylacyjna to no, niesamowity zakup.
No tak, na dzień dzisiejszy kosztuje trzydzieści jeden tysięcy.
Już raz Państwo zbieraliście z odpisów. Czy tamta zbiórka się powiodła?
Tak, zbieraliśmy, dwa lata temu nagłaśnialiśmy całą akcję w, w telewizji. Chodzi o odpisy jednego procenta oczywiście. Dzięki tym odpisom uzbieraliśmy kwotę około szesnastu tysięcy złotych. No ale jak już pan tutaj też wspomniał, same leczenie i, i rehabilitacja pochłania nasze znaczne środki, dlatego też inne drogi do uzbierania tych pieniążków też się nam przydają.
A więc pomóżmy Kubie, pomóżmy Kubie w zdobyciu kamizelki. Kamizelki, która pozwoli mu w miarę normalnie funkcjonować przez kilka godzin dziennie.
E, Tak, dzięki tej kamizelce Kuba w pewnym stopniu odzyska te godziny, które traci na, na codzienną rehabilitację, czyli tak naprawdę na swoje dzieciństwo.
A więc piątek trzydziestego pierwszego sierpnia, kto zagra?
Zagrają zespoły ze Szczecinka, mam nadzieję, że wszystkim znana Materia, nasza tutaj też szczecineczcianka <laughs> Maja Wysoczańska, zagra zespół z Połczyna Zdroju Bacz, zagra zespół z Białego Boru Zakaz Postoju i zagra zespół również ze Szczecina, zespół Graviton.
Piątek, godzina.
szesnasta, zapraszam.
Smocze łodzie to drużynowy sport wodny. Szczecinecka lokalna organizacja turystyczna dysponuje dwoma łodziami, które staną do zawodów w najbliższy piątek o godzinie siedemnastej. Start do wyścigów na przystani Szlot przy ulicy Mickiewicza.
Szczecinecka Lokalna Organizacja Turystyczna serdecznie zaprasza do obejrzenia zmagań Smoczych Łodzi. Te regaty to będzie rywalizacja służb mundurowych na Smoczych Łodziach. Wezmą w niej udział osady ze Straży Miejskiej, Straży Pożarnej, z strażnicy z Zakładu Karnego oraz taka drużyna mieszana harcerzy oraz szczecineckich morsów. Wszyscy będą walczyć o tytuł drużyny roku Smoki dwa tysiące dwanaście oraz o puchar, który jest pucharem przechodnim. W ubiegłym roku zdobyła go Straż Pożarna. Przez cały rok stał w gabinecie u pana komendanta Straży Pożarnej, także w tym roku Straż Pożarna będzie walczyć o utrzymanie pucharu, a pozostałe drużyny będą chciały go i odebrać.
O której godzinie trzeba przyjść, żeby zobaczyć start? Ile czasu potrwa cała ta zabawa?
Serdecznie zapraszamy w piątek o godzinie szesnastej. Mniej więcej o godzinie szesnastej trzydzieści rozpocznie się pierwszy wyścig. Osady wystartują tutaj z przystani żeglarskiej, będą płynęły wzdłuż parku. Także z parku również będzie można podziwiać te zmagania, bardzo widowiskowe zresztą.
Ile czasu to potrwa?
Planujemy zakończenie imprezy około godziny osiemnastej trzydzieści, może dziewiętnastej, w zależności od tego, jak szybko zawodnicy będą pływać.
Starosta szczecinecki i przewodnicząca Rady Powiatu w Szczecinku zapraszają na uroczyste obchody siedemdziesiątej trzeciej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej.
Starosta szczecinecki pan Krzysztof Lis i przewodnicząca Rady Powiatu w Szczecinku pani Dorota Chrzanowska serdecznie zapraszają wszystkich mieszkańców powiatu szczecineckiego na uroczyste obchody siedemdziesiątej trzeciej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Ta uroczystość odbędzie się tradycyjnie na cmentarzu komunalnym w Szczecinku pod pomnikiem poległych żołnierzy o godzinie dwunastej, tak jak pani wcześniej wspomniała, trzydziestego pierwszego sierpnia właśnie o godzinie dwunastej. A jeżeli chodzi o program tej uroczystości, jest on standardowy i przebiega niezmiennie od lat w tej samej formule, a to przede wszystkim z uwagi na oddanie czci właśnie osobom, które poległy w walkach podczas drugiej wojny światowej, jak również ku czci kombatantów.
Jak będzie przebiegała cała uroczystość?
Uroczystość będzie przebiegała tak jak w latach poprzednich, a to ze względu na szczególny charakter uroczystości i rozpocznie się między innymi od okolicznościowego wystąpienia pana starosty Krzysztofa Lisa, modlitwy za poległych i kombatantów drugiej wojny światowej, którą przeprowadzi ksiądz kapelan pułkownik Adam Sosonko, apel poległych, salwa honorowa. Całą uroczystość zwieńczy złożenie kwiatów przez poszczególne delegacje pod pomnikiem żołnierzy, żołnierzy i lotników wojsk alianckich oraz żołnierzy Armii Krajowej.
Przypomnijmy, o której się zacznie dla tych, którzy niedokładnie nas słuchali.
Uroczystość odbędzie się w najbliższy piątek, trzydziestego pierwszego sierpnia o godzinie dwunastej pod pomnikiem żołnierzy na cmentarzu komunalnym w Szczecinku.
Kryty basen Aquatour ma już dziesięć lat. Z okazji jubileuszu odbędzie się piknik rodzinny, który rozpocznie się o godzinie szesnastej.
W najbliższą sobotę, pierwszego września, robimy taką wspólną imprezę Samorządowa Agencja Promocji Kultury oraz spółka Aquatour, dziesięciolecie basenu i Dzień Otwarty Sapiku. Na terenie przy basenie od godziny szesnastej do godziny dziewiętnastej będą miały miejsce różne atrakcje, między innymi będą występy i prezentacje sekcji Sapiku, będą różne konkursy związane z basenem, będą nagrody, także serdecznie zapraszam całe rodziny.
Jakie sekcje będzie można zobaczyć koło basenu?
Na scenie będzie można zobaczyć występy sekcji AIDA, czyli Klub Tańca Towarzyskiego AIDA. Zaprezentuje się również sekcja hip-hopu oraz wystąpią dziewczyny ze studia wokalnego Sapik. Natomiast na stoiskach towarzyszących, które będą dookoła sceny, będzie między innymi Miasto Dzieci, będzie biżuteria użytkowa, będzie sekcja plastyczna, będzie sekcja Klubu Przyjaciół Rudego Liska. Także serdecznie zapraszam.
Czy w tym czasie basen będzie czynny? Bo to ważne dla tych, którzy chcieliby skorzystać i z oglądania prezentacji, i ewentualnie z basenu.
Jak najbardziej basen będzie czynny w takich godzinach, jak, jak, jak zawsze jest czynny w soboty, z taką samą odpłatnością jak w soboty.
Przypomnijmy jeszcze raz, kiedy można będzie uczestniczyć w tych uroczystościach.
Jest to sobota, pierwszego września, godzina szesnasta, teren przy basenie, ulica Szczecińska. Serdecznie zapraszamy.
Nadchodzący weekend w Szczecinku będzie miał brzmienie rockowe. Wszystko zacznie się już w czwartek i potrwa do niedzieli.
Tak się złożyło, że spotykamy się przez kilka dni, będzie dużo, dużo dobrego rockowego grania. Będzie to w formie i koncertu charytatywnego, i koncertu mocnego rockowego uderzenia, i kapel rockowych w muszli koncertowej. Dlatego w telegraficznym skrócie postaram się to Państwu przedstawić, ale już teraz zapraszam na stronę w w w kropka sapik kropka p l, gdzie znajdziecie Państwo dokładne informacje o tych koncertach. Przypomnę zatem na początek o koncercie charytatywnym, o którym Telewizja Zachód informowała już mieszkańców naszego miasta. Spotykamy się trzydziestego pierwszego sierpnia o godzinie szesnastej w muszli koncertowej. Zbieramy pieniążki dla Kubusia. Słyszeliście Państwo wypowiedź taty Kubusia. Cieszymy się, że jako Sapik możemy wspólnie ze szczecineckimi mediami, z wieloma ludźmi dobrej woli Włączyć się w to działanie. Warto przyjść na muszlę koncertową, będzie dużo dobrego grania, będą konkursy, zapewne jakieś niespodzianki, różne możliwości wsparcia Kubusia. Warto sobie zarezerwować czas na taki spacer. Przypomnę, zaczynamy trzydziestego pierwszego sierpnia, godzina szesnasta. Jeszcze wcześniej, bo tak naprawdę trzydziestego sierpnia, koncert Materii. I to Materia z przyjaciółmi są teraz w trasie koncertowej i jeden z tych koncertów zaplanowany został oczywiście w Szczecinku, bo inaczej być nie mogło. Będzie miał miejsce w Sapiku, w tym tak zwanym małym Sapiku przy ulicy Kilińskiego. Będzie to trzydziestego sierpnia, godzina dziewiętnasta. I wreszcie to nie koniec tych wydarzeń muzycznych, bo drugiego września to kolejne spotkanie w muszli koncertowej. Tym razem nazwaliśmy to koncertem kapel rockowych i zagrają takie grupy jak Anonim. I tu warto powiedzieć, że Anonim już dwa lata działa na scenie i tak naprawdę ten koncert to również takie świętowanie tego jubileuszu. Będzie oczywiście Nemrod, będzie Zakaz Postoju, będzie James Button Band, a zatem różne brzmienia rockowe i te mocniejsze, i te takie trochę bardziej spokojne, to może za dużo powiedziane, ale trochę w innym stylu utrzymane, więc każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. A zatem dużo, dużo muzycznych wydarzeń. Ja wiem, że padło dużo dat, dużo godzin, dlatego warto sobie zarezerwować czas na ten weekend. Tak naprawdę ostatni weekend wakacji, gdzie gdzieś jak gdyby żegnamy już wakacyjne klimaty. Zarezerwować sobie czas, przyjść na koncert, a szczegóły znajdziecie Państwo na stronie w w w kropka sapik kropka p l. Zapraszam serdecznie.
To już wszystkie informacje w dzisiejszych aktualnościach. Zapraszam Państwa do służb mundurowych w naszym mieście.